Jest taki moment w grze Final Fantasy siedem, który zapisał się w pamięci graczy w szczególny sposób. Jest to moment, którego nie doświadczyłem na własnej skórze, bo jak wspominałem w moim materiale o Final Fantasy siedem Remake, nie ukończyłem oryginału, ale widziałem mnóstwo materiałów na ten temat u innych twórców, więc dzięki temu znam ich perspektywę. Chodzi mi o moment śmierci Aerith, która towarzyszyła nam w naszej przygodzie niemalże od samego początku. Moment, w którym główny antagonista gry, Sephiroth, pozbawia jej życia i poprzez ten okrutny czyn pozbawia nas naszej przyjaciółki oraz kompana w boju. Moja interpretacja tych wszystkich reakcji graczy na ten moment jest taka, że największy smutek wywołał u nich nie sam fakt jej odejścia, tylko świadomość, że nasza przyjaciółka, która była zarysowana w wyjątkowo przyjazny sposób, która pomagała nam w walce za każdym razem i z którą gracz spędził prawdopodobnie kilkadziesiąt godzin, zwyczajnie zniknęła z egzystencji. Już jej nie ma, nawet w ekranie statystyk bohaterów. Czuć po niej ewidentną pustkę, zarówno w samej grze, jak i w sercu gracza. To moim zdaniem jest przykład świetnie przedstawionej śmierci fikcyjnej postaci, bo moim zdaniem tak naprawdę największym wyzwaniem dla człowieka nie jest sama świadomość obserwowania śmierci bliskiej osoby, ale pogodzenie się z faktem, że już nigdy się jej nie zobaczy i resztę swoich dni będziesz musiał spędzić bez niej. Nie jestem pewien, czy to tylko moje zdanie, ale myślę, że właśnie na takim podejściu opiera się jedna z nowszych gier indie, Spiritfarer. Jak to zwykle bywa, zapewne większość z was mogła o tej grze nie słyszeć, a ja uwielbiam tego typu nieznane gry, zatem chyba nie ma sensu przedłużać i pora przejść do rzeczy. W prologu historii poznajemy główną bohaterkę, Stellę oraz jej kotka Puszka. I tak, drogi widzu, wiem, że tak naprawdę ma on na imię Daffodil, ale wiesz co? Dla mnie to jest Puszek, bo ja tak mówię. Anyway, ta dwójka budzi się w wyjątkowo ciekawym miejscu, bo na łodzi samego Charona. Jeśli orientujecie się chociaż trochę w mitologii, to wiecie, że Charon zajmuje się przewożeniem dusz przez rzekę Styx. Ale najwyraźniej ta robota mu się znudziła, bo po naszym przebudzeniu informuje nas, że postanowił olać to wszystko i wyjechać w Bieszczady. No i fajnie, spoko, trochę emerytury zawsze się przyda. Problem w tym, że robota to jednak robota i przydałoby się jakieś zastępstwo, a takim zastępcą zostaje właśnie Stella, która momentalnie zostaje mianowana kolejnym Spiritfarerem.
Od tej pory jej zadaniem jest poszukiwanie zagubionych dusz różnych ludzi i pomaganie im w pogodzeniu się ze swoim losem i okazyjnie przy rozwiązywaniu ich niezałatwionych spraw. Tak właściwie to tyle, jeśli chodzi o zarys historii. Po prostu podróżujemy po dość obszernej mapie, szukając różnych rezydentów tego świata i staramy się ich zwerbować na swoją łajbę, gdzie będą mogli spędzić swoje ostatnie dni. Każdy z naszych kompanów jest przedstawiony w formie zwierzęcia, a sama ich ilość jest także zaskakująco duża, choć dwójka z nich jest ukryta i musimy trochę głębiej poszukać, aby ich znaleźć. Mamy tu wyjątkowo entuzjastycznego wujka Atula, który jest żabą, starszą panią imieniem Alice, która jest jeżem, jest też wąż rzeczny, który o dziwo nie jest niebezpieczny. I oczywiście to tylko mała część załogi, którą możemy zwerbować. Oczywiście mamy tu znacznie więcej do roboty, ale do tego jeszcze wrócę. Tak czy siak większość gry spędzamy w towarzystwie zagubionych duszyczek, z czego każda z nich jest inna, posiada swój charakter oraz swoje indywidualne problemy, które często przyjdzie nam rozwiązać. Ale to nie jest tak, że wystarczy po prostu zaprosić ich na pokład i tyle, i szafa gra. No nie, skoro jesteśmy gospodarzem naszego statku, to wypadałoby się o naszych gości zatroszczyć. No i tutaj właśnie wchodzi mechanika zarządzania. Nasz statek na samym początku wygląda wyjątkowo skromnie i niezbyt imponująco, ale poprzez życzliwość naszego przyjaciela rekina jesteśmy w stanie ulepszyć naszą łajbę, powiększyć jej powierzchnię, aby pomieścić wszystkie budowle, jakie dane nam będzie zbudować, zwiększyć szybkość, dzięki czemu będziemy mogli szybciej płynąć oraz wykupywać konkretne ulepszenia, które pozwolą nam się przedostać do kolejnych biomów, które czasami będą zablokowane przez lód lub kamienie. No cóż, taki już los kapitana najwyraźniej. Ale na tym nasza praca się nie kończy. Większość naszych przyjaciół najwyraźniej niewiele wie na temat gotowania jedzenia, więc musimy regularnie dbać o ich karmienie, co też nie jest wbrew pozorom takie łatwe, bo niektórzy są wyjątkowo wybredni i będą chcieli zjeść jakąś konkretną potrawę, a nie wszystkie przepisy są dla nas dostępne od razu, zatem musimy czasem sami poeksperymentować z łączeniem jedzenia. Nie wspominając o tym, że składniki do gotowania musimy znaleźć sami. Jak się można domyślić, aby ulepszać nasze pływające miejsce zamieszkania, musimy znaleźć surowce. A gdzie takie surowce można znaleźć? Sposoby na to są dwa. Pierwszy z nich to eksploracja różnych wysepek, gdzie można znaleźć takie rzeczy jak drewno, jedzenie, kopalnie, w których możemy podkraść trochę materiałów oraz kupców sprzedających ciekawe rzeczy. Ale jeśli o tym mowa, przyznam się, że jestem odrobinkę rozczarowany lokacjami w tej grze. No niby każdy biom wyróżnia się stylem lokacji, bo wysepki w jednym ewidentnie nawiązują do japońskich miejscówek, a drugi jest pełen leśnych terenów pokrytych mgłą, Ale poza tym same lokacje nie są jakoś szczególnie ciekawe i co gorsza, poza zbieraniem surowców i okazjonalnymi questami pobocznymi, które tak swoją drogą są takie sobie, nie oferują zbyt wiele kontentu. No szkoda, wielka szkoda. Z czasem będziemy mieli także możliwość budowania na statku różnych pomieszczeń, takich jak kuźnia, ogródek i takie tam, i dzięki temu niektóre surowce będziemy mogli wytwarzać u siebie. Ale oczywiście nie stanie się to od razu, bo takie warzywa rosną wolno i domagają się regularnego podlewania. Dochodzą do tego jeszcze różne eventy, które tak naprawdę są minigierkami, polegającymi na przykład na łapaniu piorunów w butelkę albo na zbieraniu minerałów z cielska wielkich smoków. Jak widać, Spiritfarer wymaga od ciebie dość dużej ilości mikrozarządzania. Teraz tak, ogólnie nie jestem szczególnym fanem tego typu gier, bo często opierają się na swoistej monotonii. Tutaj też częściowo tak jest, bo po jakimś czasie zauważasz, że czynności, które wykonujesz, są dość powtarzalne. Ale o dziwo, o ile początek był troszeczkę powolny i mozolny, tak potem strasznie się wciągnąłem w to całe zarządzanie statkiem. Ale nadal ostrzegam, że jeśli nie lubicie tego typu gier, to możecie się od tej gry odbić. Ale skoro mnie Spiritfarer do siebie przekonał, to być może was też przekona. Trzeba też zaznaczyć, że całe to zarządzanie nie jest mimo wszystko szczególnie trudne. To nie jest tak, że możesz zwyczajnie przegrać i zablokować swój progres. Po prostu czasem możesz dojść do momentu, gdy zdobycie konkretnych materiałów może zająć ci dość dużo czasu. Szczególnie, że niektórzy z naszych kompanów zechcą, abyśmy zrobili dla nich jakąś przysługę lub ulepszyli ich domek. Często materiały do tego potrzebne znajdują się w biomach, które są w jakiś sposób zablokowane przez lód lub mgłę. Aby pokonać te przeszkody, trzeba ulepszyć naszą łajbę, co też wymaga zbierania materiałów. Więc tak, są tu momenty przestoju, ale dla mnie nie było ich na tyle dużo, żeby szczególnie popsuły mi radochę z grania. A uwierzcie mi, radochy z grania jest tu cała masa. W ogóle cała gra jest niesamowicie wholesome. A to głównie zasługa naprawdę świetnych postaci. Chociaż nie każdy z nich polubi się od samego początku i tak z czasem nasza załoga zagubionych dusz zaczyna tworzyć jedną wielką, przyjazną rodzinkę, przy której naprawdę możesz czuć się w niebo wzięty. Pomimo iż Spiritfarer porusza dość ciężkie kwestie, nie przeszkadza mu to w dodaniu całej masy humoru i ciepła. Widać to szczególnie w świetnych animacjach postaci. Nie są jakoś szczególnie zaawansowane, ale kurde, widać, że przy każdej z nich animatorzy mieli jakiś pomysł i nawet zadbano o takie szczegóły, jak sposób, w który dana postać nas przytula, co samo w sobie mówi sporo o jej charakterze.
A właśnie, w tej grze możemy się przytulać. Super, uwielbiam się przytulać. Przytulanie jest naprawdę cudowne. Okej, może nie w obecnych czasach, ale ogólnie uwielbiam przytulanie. A w Spiritfarerze przytulania jest naprawdę dużo. Zresztą większość subtelnych animacji naszych postaci jest świetna. Uwielbiam ten szczery uśmiech Stelli za każdym razem, jak uda nam się coś wytworzyć. Uwielbiam to, że nasz Puszek śpiewa razem z nami, gdy gramy na gitarze, aby pomóc roślinom szybciej urosnąć. No i oczywiście uwielbiam wszystkie momenty przytulania. To jest coś pięknego, doprawdy. Ale w takim razie trzeba sobie zadać jedno bardzo ważne i bardzo konkretne pytanie. Czy da się przytulić kota? O, yy, tak, yy, sorki. Yy, to był właśnie mój zbiornik na moje szczęście, który właśnie szlag trafił. No cóż, trzeba sobie sprawić nowy. Aczkolwiek jeśli chodzi o animację, nie jest tu tak różowo. Czasem jednak zauważasz, że gra ma problemy techniczne. Czasem jakaś postać się zablokuje na drabinie, czasem jakaś postać zatrzyma się w jednej klatce animacji, a czasem zdarzają się znacznie gorsze rzeczy. Raz było tak, że aby zaliczyć jakąś misję, musiałem pogadać z jednym z bohaterów, ale z jakiegoś powodu nie mogłem tego zrobić, bo ani razu mi nie odpowiadał. To był też moment, gdy musiałem zakończyć sesję grania, a gdy włączyłem grę następnego dnia, gra zaliczyła mi misję, mimo iż nic nie zrobiłem. Zatem niestety Spiritfarer nie jest szczególnie doszlifowany, ale z drugiej strony nie jest pod tym względem jakoś szczególnie źle. Uwierzcie mi, znam gorsze przypadki. No dobra, ale wciąż musimy pamiętać, że to całe zbieranie i zarządzanie ma swój konkretny cel. I nie jest to niestety imprezowanie na statku, a jest to cel przekonania członków naszej ekipy do zaakceptowania swojego losu. A to oznacza jedno – pożegnania. Dużo pożegnań. W pewnym momencie, gdy uda nam się wykonać wszystkie misje lojalnościowe konkretnej postaci, musimy popłynąć z nią do Bramy Wieczności, która pozwoli im ostatecznie pożegnać się z tym padołem łez. Uwielbiam te momenty, głównie za to, że nie starają się być ckliwe. Sam fakt, że przyjdzie nam ostatecznie pożegnać się z postacią, z którą mogliśmy nawiązać osobistą więź, nie jest traktowany jako szczególnie przykra rzecz. Wręcz przeciwnie, jest to pewnego rodzaju najlepsza rzecz, jaką możemy zrobić. Szczególnie w przypadku wspomnianej pani Jeż. Nie będę spoilerował, o co chodzi w jej wątku, ale wspomnę tylko tyle, że dawno nie byłem tak szczęśliwy, że pomogłem odejść danej osobie w niebyt. Okej, bez kontekstu to brzmi trochę mrocznie, ale zapewniam was, że ten wątek poruszył mnie najbardziej i najlepiej doświadczyć go samemu.
Ta gra ewidentnie złapie za serca tych, którzy doświadczyli w prawdziwym życiu straty bliskiej osoby. Ja do tej pory czegoś takiego nie doświadczyłem i przez to nie zalewałem się łzami po każdym pożegnaniu, ale nie powiem, żeby te pożegnania nie zrobiły na mnie żadnego wrażenia. Chociaż tak naprawdę największe wrażenie zrobiły na mnie te momenty, gdy zdałem sobie sprawę, że danej postaci już nie ma. I niezmiernie cieszy mnie to, że jest to w pewnym sensie zasługa gameplayu, bo kiedy przez te kilkanaście lub nawet kilkadziesiąt godzin zajmujesz się tymi bohaterami, dbasz, żeby mieli jedzenie i dach nad głową i naprawdę zaczynasz przyzwyczajać się do ich obecności, gdy już się z nimi żegnasz i wracasz na swój statek, to jest ci naprawdę smutno, że już ich nie ma. Naprawdę czujesz ich nieobecność. Raz złapałem się też na tym, że przygotowałem jakiś specjalny posiłek dla konkretnej postaci, tylko po to, aby po chwili przypomnieć sobie, że chwila, ja już się z nią pożegnałem. Nie ma sensu gotować tej konkretnej potrawy. Lubię też taki mały detal, że gra nie pozwala nam pozbyć się domków, które wybudowaliśmy dla tych postaci, tak żebyśmy przypadkiem nie zapomnieli o ich istnieniu. Mały detal, ale moim zdaniem świetnie pozwala wczuć się w tematykę gry. Ale pojawia się tu także pewien problem, choć jest to raczej mój osobisty problem. Jak dla mnie obsada Spiritfarera jest odrobinkę za duża. Nie, inaczej. Nie ze wszystkimi postaciami udało mi się nawiązać jakąś szczególną więź, bo w pewnym momencie było ich tak dużo, że skupiałem się głównie na wypełnianiu ich questów i przez to trochę mniej wczuwałem się w kontekst tych questów. Tym bardziej, że niektórzy zwyczajnie nie zaskarbili sobie mojej sympatii mimo wszelkich prób. Przez to w momencie ich pożegnania zwyczajnie mówiłem, ech, no trudno, nie będę tęsknił. Ale mówię, to jest raczej kwestia subiektywna. Podsumowując, Spiritfarer może nie jest grą idealną i jest perełką, na której widać odrobinkę rys, ale nie są to rysy na tyle duże, żeby wpłynąć na twoje doznania. To gra świetnie przemyślana, niesamowicie przyjemna i przede wszystkim wzbudzająca całą gamę emocji. Emocji, które zostają z tobą nawet na długo po jej ukończeniu. To już samo w sobie jest moim osobistym standardem jakości. Bierzcie w ciemno, nie pożałujecie, gwarantuję wam. A z mojej strony to by było na tyle. Jak zwykle dziękuję za uwagę. No i trzymajcie się, moi drodzy, do następnego razu. Cześć.